Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj bardzo króciutko, ale za to jakże pozytywnie. Mianowicie mam Wam do przekazania informację, że organizuję konkurs. Ten konkurs będzie opierał się o opxen. I teraz jaka będzie pula tokenów? Będzie do zgarnięcia 20 miliardów opxen. W chwili obecnej jest to około 320 dolarów, czyli pierwsze miejsce będzie zgarniać 10 miliardów, drugie 5, trzecie 3, czwarte 2 i piąte miliard, czyli 5 osób łącznie wygra po prostu jakieś tam OPXeny. Wymagania jakie będą, czyli pod tym filmem należy podać odpowiedź na pytanie, jaka będzie cena opxen w nowy rok. W nowy rok, czyli to będzie 31 grudnia, godzina 00:00, 1 stycznia albo tam 2 stycznia, jak już dojdziemy wszyscy do siebie, będziemy po prostu, nagram film, tak, zobaczymy na wykresie, jaka była cena o tej godzinie, <laughs> można powiedzieć, tak, i wtedy zgłoszę się do 5 osób, które były najbliżej odpowiedzi, jaka będzie cena opxen w nowy rok, tak? Macie czas do końca października, żeby ta spekulacja miała jakiś sens, tak? Po prostu listopad i grudzień będzie już nieważny. Ci, którzy będą głosować czy tam pisać komentarze w listopadzie i w grudniu, będą automatycznie dyskwalifikowani. I co należy zrobić? Wymagania. Komentarz pod tym filmem z ceną, tak? Czyli powiedzmy tutaj macie 0, kropka, piszecie ile zer, jaka cena będzie według Was. Spekulujemy oczywiście, tak? Tutaj wszystko opiera się na spekulacji. To, co my również robimy na co dzień tutaj w tych kryptowalutach, to również jedna wielka spekulacja, więc będziemy spekulować. I ja powiedzmy pierwszego, aha, i co jeszcze tutaj ważne, zostawiacie cenę, czyli koment pod filmem z odpowiedzią, swój nick na X piszecie i dajecie mi follow na X, tak? Czyli tutaj Cryptopasjonata, Therol77, ktoś może sobie wpisać albo Cryptopasjonata i klikacie follow. I to będzie wszystko, tak? I dajecie tutaj swój nick pod tym filmem i cenę. Czas do końca października, pytanie wiadomo jakie i po prostu 1 stycznia odzywam się do 5 osób o adres, nagrywam materiał i robię live'a, gdzie wysyłam płynne, nie tam żadne NFT-ki, tylko płynne tokeny opxen. Tak, na 5 adresów prześlę odpowiednio tutaj opxen live. To wszystko zrobimy, żeby po prostu miało to ręce i nogi, żeby każdy widział co i jak, tak? Także tyle ode mnie. Zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Zrobimy taki prezent noworoczno, można powiedzieć, bożonarodzeniowy, tak? Także zachęcam i pozdrawiam serdecznie wszystkich. Dziękuję.